Co jakiś czas producenci samochodów postanawiają zbudować bardzo wyjątkowy samochód, łącząc dwa kompletnie odmienne światy. Tak było na przykład z Lamborghini Huracan, który doczekał się terenowej wersji, czy z Porsche dziewięćset jedenaście, które teraz jest dostępny również w wersji Dakar, a więc sportowy, prawdziwie sportowy samochód, który fantastycznie radzi sobie w terenie. Volvo ma ogromną historię w przebudowywaniu swoich samochodów na auta bardzo uniwersalne, a cała historia zaczęła się wiele lat temu od Volvo V siedemdziesiąt. Dziś obok mnie najnowszy model z rodziny Cross Country, a więc Volvo E X trzydzieści, mały miejski crossover elektryczny, który doczekał się uterenowionej wersji i połączenie jest zdecydowanie lepsze niż mogłoby się wydawać. Dziś porozmawiamy o tym samochodzie, sprawdzimy również, jak on sobie tak naprawdę radzi, czym różni się od standardowej odmiany i postaram się Wam oczywiście doradzić, czy warto go zakupić. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje w opisie, a teraz zaczynamy. A ja zabiję te mrówki. W kwestii wyglądu już na pierwszy rzut oka możemy odróżnić, że ten samochód jest troszeczkę inny niż standardowe modele i nie tylko mówię o tym fantastycznym koszu dachowym, który powoduje, że auto jeszcze lepiej się prezentuje na drogach, lecz mamy zupełnie odmieniony przód, który teraz ma wypełniony element pomiędzy światłami takim czarnym plastikiem, który dodatkowo zawiera topografię szwedzkich gór. Jednak oczywiście największe zmiany widzimy z boku pojazdu, gdyż teraz widzimy, że auto jest podniesione. Prześwit tego samochodu został zwiększony o łącznie osiemnaście milimetrów. Jednak nie wynika to tylko ze zwiększenia samego zawieszenia, lecz również opcjonalnego pakietu Cross Country Experience, który zawiera między innymi te ogromne proporcjonalnie terenowe opony i felgi osiemnastocalowe. I właśnie ta zmiana również podnosi ten samochód względem wersji ze standardowymi oponami, lecz to jest pakiet. Niestety nie wiem, ile dokładnie kosztuje, gdyż nie znalazłem go w oficjalnym cenniku.
Bez tego pakietu oczywiście ten samochód będzie miał troszeczkę mniejszy prześwit. Kolejnym elementem pakietu są dodatkowe chlapacze, bardzo oldschoolowy element samochodu. Jednak gdy jedziemy w terenie, będziemy jeździć gdzieś żwirowymi, piaskowymi drogami, myślę, że będzie to bardzo użyteczne. A jeśli chodzi o samo Volvo E X trzydzieści, to mamy również dodatkowe czarne nakładki na nadkola, a z tyłu nie mamy już oznaczenia E X trzydzieści na słupku C, tylko podkreślenie, że jest to odmiana cross country. Ten model w tej odmianie występuje tylko i wyłącznie w topowej wersji wyposażenia Ultra, a więc bogate wyposażenie we wnętrzu, lecz również z zewnątrz zawsze otrzymujemy dwubarwne nadwozie z czarnym dachem. No i oczywiście, jak wspomniałem wcześniej, gdy mamy ten ogromny kosz dachowy, prezentuje się to naprawdę fantastycznie. A przechodząc na tył pojazdu, tutaj jedynie jedna zmiana, a więc tylne światła połączone są czarnym elementem, już bez żadnej topografii szwedzkich gór. Jednak przyznajcie, od razu zupełnie inny odbiór tego samego samochodu. Jeśli chodzi o bagażnik, klapa unosi się elektrycznie, zupełnie w standardzie, gdyż tak jak powiedziałem Wam wcześniej, jest to zawsze topowa wersja Ultra, a pojemność bagażnika nie uległa zmianie i wynosi trzysta osiemnaście litrów. Jeśli interesuje Cię szczegółowe omówienie zarówno bagażnika z tyłu, jak i z przodu, odsyłam Cię do mojego poprzedniego materiału. Gdy mamy wersję cross country, wnętrze Volvo E X trzydzieści nie różni się absolutnie niczym od wersji standardowej bez tego pakietu, a więc dziś nie będę przedłużał i od razu przejdźmy do danych technicznych. Volvo E X trzydzieści w odmianie cross country dostępne jest, jak wspomniałem wcześniej, tylko i wyłącznie w wersji wyposażenia Ultra, a więc z bardzo bogatym wyposażeniem i również tylko i wyłącznie w wersji z napędem na wszystkie koła, podobnie jak miało to miejsce w innych modelach Volvo z tym dopiskiem. Co oznacza, że zawsze mamy odmianę Performance, czyli dwa silniki elektryczne o łącznej mocy czterystu dwudziestu ośmiu koni mechanicznych i aż pięciuset czterdziestu trzech niutonometrach maksymalnego momentu obrotowego, zawsze większą baterię o pojemności sześćdziesięciu dziewięciu kilowatogodzin brutto i sześćdziesiąt cztery godziny netto, co przekłada się łącznie na zasięg czterystu dwudziestu siedmiu kilometrów na jednym ładowaniu, a więc wynik troszeczkę gorszy niż odmiana klasyczna bez cross country. Jeśli chodzi o osiągi, to czas do setki to trzy i siedem dziesiątych sekundy, tutaj jedna dziesiąta sekundy wolniej niż odmiana bez dopisku cross country, a prędkość maksymalna, jak w każdym innym Volvo E X trzydzieści, jest ograniczona do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Tradycyjnie oczywiście na początek sprawdzimy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego, choć wynik z tymi terenowymi oponami może się, myślę, troszeczkę różnić od tego, co podaje producent, choć oczywiście nie byłbym sobą, gdybym tego nie sprawdził. A więc przełączmy się w drive.
No, powiem Wam, że jestem naprawdę pod wrażeniem, szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy terenowe opony, zwiększony prześwit i auto jest nastawione na jazdę w każdym terenie, a nie tylko na asfalcie. Z tymi oponami to na asfalt no niekoniecznie są odpowiednie, tracą troszeczkę przyczepność przy bardziej dynamicznej jeździe, co jest oczywiście naturalne w przypadku tego typu opon. I przechodząc do wrażeń z jazdy Volvo E X trzydzieści Cross Country, to jest to samochód naprawdę wyjątkowy, jeśli chodzi o ogólne swoje założenia. E X trzydzieści to mały crossover miejski elektryczny, który już w standardzie jest troszeczkę podniesiony, gdyż nie jest to klasyczny hatchback, a tutaj z prześwitem zwiększonym o osiemnaście milimetrów, z terenowymi oponami, no jest to naprawdę wyjątkowe połączenie. Do jazdy w mieście wciąż będzie się bardzo dobrze sprawdzać, a więc progi zwalniające to nie jest duże wyzwanie dla tego samochodu. Jazda po brukowych ulicach w Łodzi również, dawno nie jeździłem samochodem, który tak dobrze sobie tam radził. A jazda na łukach, mamy ogromną moc, terenowe opony, więc naturalnie ten samochód nie będzie aż tak dobrze przyklejony do drogi, choć wciąż jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Oczywiście w kabinie jest bardzo głośno, nie dlatego, że to auto jest kiepsko wygłuszone, tylko dlatego, że mamy ten wielki metalowy kufer na dachu. A zawieszenie? To nie było pięćdziesiąt na godzinę tym razem. Tutaj również nie było sześćdziesiąt jak zawsze, tylko osiemdziesiąt. To auto i nierówności to fantastyczne połączenie. Przyczepność na zaskakująco wysokim poziomie. Jest ona oczywiście spowodowana tym, że auto ma bardzo niski środek ciężkości, nawet gdy jest podniesiony. No i oczywiście masa samochodu elektrycznego robi swoje, a więc naturalnie radzi sobie ten samochód w zakrętach również bardzo dobrze. Przejdźmy od razu do cen tego samochodu, gdyż w cenniku nie wygląda to zachęcająco. Auto zaczyna się od dwustu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych, a więc na tle podstawowego Volvo E X trzydzieści różnica to kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jednak w tej odmianie zawsze mamy topową wersję wyposażenia i topowy napęd, a więc sama dopłata do odmiany Cross Country to jedenaście tysięcy złotych i z tej perspektywy to już nie jest duży wydatek, to nie jest duża dopłata za auto, które od razu staje się dużo bardziej wielozadaniowe. Sprawdza się w mieście fantastycznie, wciąż ma Rewelacyjne osiągi na nierównościach, coś po prostu fantastycznego. A gdy wyjedziemy na drogi troszeczkę nieutwardzone, to nagle poznajemy zupełnie inne oblicze E X trzydzieści. A więc zjeżdżając teraz tutaj na techniczne drogi wokół autostrady, początek jeszcze oczywiście asfaltem, tutaj już jest droga wewnętrzna i wjeżdżając w takie nierówności, ja nawet nie muszę zwalniać, po prostu sobie jedziemy. Jestem pod wrażeniem, jak dobrze sobie ten samochód radzi. Jakieś tam hopki, nierówności. To nie jest terenówka, to jest samochód stricte miejski, troszeczkę podniesiony. Oczywiście ma dodatkowe osłony od dołu, aby nic na pewno nam się nie uszkodziło i sprawdza się to szokująco dobrze. Jesteśmy ponownie na naszej drodze testowej, a więc jeszcze raz możemy sobie pozwolić na dynamiczne przyspieszenie. To auto powoduje u mnie ogromny uśmiech na twarzy, gdy wciskam gaz w podłogę. Radzi sobie ten samochód naprawdę rewelacyjnie. Tutaj się troszeczkę przyblokował i muszę Wam powiedzieć, że moje pierwsze wrażenia z jazdy tym samochodem są ogromnie pozytywne. Nie miałem pojęcia, czego oczekiwać od tego samochodu w tak dziwnej konfiguracji. Gdy przeczytałem pierwszą informację, że takie auto powstanie, zastanawiałem się, do czego ten samochód będzie się nadawał. Po co taka wersja napędowa, po co taka wersja wyposażenia. Jednak okazuje się, że to połączenie to coś naprawdę fantastycznego. To najlepsze Volvo E X trzydzieści, jakie miałem okazję jeździć. Jest zwariowany, jest inny, rzuca się w oczy, szczególnie z tym wielkim kufrem na dachu. Ja osobiście kupiłbym taki kufer tylko po to, żeby z nim jeździć po mieście. To auto prezentuje się fantastycznie, a gdy zjedziemy na nierówne drogi, to on po prostu przejeżdża przez wszystko, nie musimy zwalniać. Jedziemy sobie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę po tak nierównej drodze i to auto no, resoruje rewelacyjnie. Stosunkowo również to wszystko jest naprawdę ciche. Spodziewałem się, że będzie troszeczkę bardziej hałasować to zawieszenie, z opon będą docierać troszeczkę większe, głośniejsze dźwięki, a tutaj nie, jest naprawdę, naprawdę bardzo pozytywnie. Wciąż przyczepność rewelacyjna, resorowanie na bardzo wysokim poziomie i przyjemność z jazdy aż ciężko po prostu opisać. Jestem pod wrażeniem tego połączenia i jeśli zastanawiacie się nad Volvo E X trzydzieści i chcielibyście, by było ono naprawdę bardzo wyjątkowe, To taka konfiguracja to coś naprawdę niesamowitego i z czystym sumieniem jestem w stanie polecić. Ja osobiście, jeśli miałbym się zdecydować na E X trzydzieści, to wybrałbym właśnie wersję Cross Country. Jest ona najbardziej zwariowana, rewelacyjna, sprawdza się w kwestii praktyczności dokładnie tak samo jak standardowy model. Oczywiście troszeczkę większe zużycie energii, jednak przyjemność z jazdy na dużo wyższym poziomie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!